Ciekawe, ile jeszcze razy powiem, nie dzisiaj. Wow. No.
Wow, coś tak tutaj.
No to ciągle.
To się zacięło. Słuchajcie tego, to kozak właśnie. A wiedział, że tutaj będzie.
Jezu, ja muszę pokazać grę jakąś Krajowa. Kiedyś to grałem w bilarda, nie? Takiego na...
No, pamiętam.
no. Kurwa. Jak on za, to zaczął na kurwa. No ostatnio mówisz, że zaczął grać, nie? No to mu pokazałem dawno temu. Dwa lata temu. No gra, kurwa.
Dobra, no ale to każdy wie, o co chodzi.
Nie wiem, ja tylko
No, tak.
Nie podoba się.
O kurwa.
Taka są mega mocne, wiesz, tak
No,
A fish play after
A, to jest całe boisko.
No
Kurwa, nie chcę się w meczu wejść.
Ale zastawił.
Ale to będą w ogóle nie skacze, kurwa, i trzyma tak piłkę w
Sorry, tak dziewięćset teraz
No ja chyba.
Wow! Takie nie, takie na kolana. Ciągnie tą piłkę i skacze dwa metry do przodu, nie?
Jaruś jest!
Ja się syjaźnię.
Kogo przewalił? Kurwa,
Nie, nie, ten trzydzieści dwa, ale nie, ten trzydzieści taki silny. No, pamiętam, jak on był jeszcze taki łysy. I ziom, każdy się z nim, każdy się z nim bał przepychać, nie? No. On ma
No kurwa. Skończyła się amatorka w tamtym roku kiedy? W, w jakim miesiącu?
No w maju. Albo no w maju.
Jak, jak, nie, chyba w czerwcu, bo tak chuj przedłużane było.
A no może.
Coś takiego, co nie?
No nie, mniejsza to.
A, a, a ta amatorka się zaczęła w październiku, listopadzie i ja mam tak kurwa ten, za późno było.
W październiku. No bo jak szybko nie było co? To by szybciej oglądałem, nie? Przejść. Zniszczycie.
Co? No nie mam pomysłu na to. Ale... Co? Wczoraj nie graliśmy.
Co cię wczoraj zniszczył?
Wczoraj...
Z Pokemon.
Dzisiaj rano graliśmy. FIFA, no ale dostał dwa razy, no.
Akcja życia.
Playoffy, sto dziesięć procent muszą z siebie dać.
No.
A. No, super.
No to mi fajnie.
Na szczęście nie sądziłeś.
Jak ja sędziował, to byście byli na trzecim miejscu w tabeli.
To może sobie dzisiaj wyjdę.
Ale niestety jesteśmy na pierwszym.
Ale nie biegam.
Od końca.
Północ ma.
Nie. Byliście?
Żebym jutro nie był krótki.
Byliśmy na trzecim, ale mieliśmy tyle samo punktów.
Byliście na
Tak, bo przegra- wygraliśmy z Z S T trzema, powinniśmy czterema.
Stoły.
A, nie o to chodzi. A ja mówię o amatorce. Jesteś głupi.
Dobra.
No to już od ciebie zależy. A jakim wolisz jechać? Nie? Jakim wolisz jechać?
Chodzi. A. Borys. Jeszcze piętnaście minut.
Ej, kurwa, wczoraj grali czterdzieści minut.
Taki nudy, tak powoli leci. Wypadłem tego sobie. No nie siedzi w ogóle. Co zrobić?
Ej, obejrzę.
Bonus zawybali. Kurwa, dość fajny komentarz. Bonus wybija się na fejnie hubie.
Ojej, już. A, wyszło.
Dwóch jest!
O! Ale on dziwnie
Mówiłem, że dokładają.
Wow!
Macie zajebałem.
Kurwa, nie wiesz czasu, no bateria padnie. Kurwa. Myślę, że to przedłuża wybrać. Arbo?
Paweł będzie rysował akcję.
Jakiem taką akcję jak na yy, to, to trzech z przodu stoi strefą, a reszta każdy swego. No dobra. I zagraj tak, kurwa.
Partner po prawej stronie przyjmuje.
To jest zajebista. Jeszcze oni mają strzelców.
No.
Nie. Basket na trzy.
Tam, but, pierwszy.
Richmond na trzy. Raz, dwa, trzy, Richmond.
To trzy oczy.
Nie oglądałeś Coacha Cartera?
Raz, dwa, trzy, dwa, dwa.
Nie, już nie. Ja pedał. Nie oglądam. Jesteś koszykarski pedał.
Jak się, jak, kto gra główną rolę? A, bo da, nie, nie. Borys, kto gra główną rolę?
I co?
Kto gra główną rolę w Coachu Carterze? Jak się nazywa, no?
Samuel L. Jackson.
Czwarta osoba dopiero wiedziała. Co jesteś jacyś, kurwa?
No, w końcu strzelili. Się męczą tam jak. Jest.
Morgi!
No już prowadzi. Ojej, ojej.
Oglądałeś He Got Game? Co? He Got Game oglądałeś? Kurwa, nie. Może oglądałem, ale kojarzę po tytułach, nie?
Oglądaliście Gold Z szakiem?
Rejonem tam.
Z pedałem? Bij to z góry! Postera nad nim!
Wali zaczął. No rzucaj szybko.
Ej, na przykład, a to było wyzwanie.
Bo kurde im bateria padnie, nie?
Z mojej dzielnicy. Nie znasz może A, nie.